Ludzi sprzed tysięcy lat kojarzymy raczej z ciężką, monotonną pracą, brakiem wielu znanych nam dziś rozrywek, technologii, zupełnie innym życiem. A co jeśli tamten świat nie tak bardzo różnił się od naszego? Trzy tajemnicze obiekty zostały znalezione, zakopane około 10 metrów pod ziemią przez robotników pracujących na brzegu rzeki Mures. Po ich odkryciu dwa tajemnicze obiekty zostały zidentyfikowane przez archeologów jako skamieliny, jednak trzeciego przedmiotu nie udało się zidentyfikować, ale myśleli, że może to być koniec siekiery wykonanej przez człowieka. Naukowcy ustalili, że dwie tajemnicze skamieliny były dużymi kośćmi ssaków, które wyginęły około 10 tysięcy do 80 tysięcy lat temu. Trzeci obiekt wzbudził w badaczach jednak niemałe zszokowanie. Został datowany na 250 tysięcy lat. Tajemniczy przedmiot został znaleziony w Rumunii w 1973 roku, ale szczegóły nie zostały podane do wiadomości publicznej, ponieważ Rumunia była pod rządami komunistycznymi. Szczegółowa analiza wykazała natomiast, że tajemniczy materiał składa się z 12 różnych metali, a jednak zawiera 90% aluminium. Rumuńscy naukowcy datowali tajemniczy obiekt na 250 tysięcy lat. I niby wszystko wygląda normalnie, ale skąd wtedy wzięto by aluminium?
Jest wiele teorii. Badania laboratoryjne wykazały, że może być to jakiś fragment obiektu, który przybył z kosmosu, być może jakiegoś statku, ponieważ substancji, które go tworzą, nie można łączyć z technologią dostępną na Ziemi w tamtych czasach. Ale najbardziej zaskakujące jest to, że odkrycia rumuńskiego badacza zostały później potwierdzone przez laboratorium w Lozannie w Szwajcarii. Istnieje więc ważny powód, dla którego tajemnicze aluminium można nazwać pozaziemskim. Aluminium zostało wyprodukowane w końcu przez ludzkość zaledwie 200 lat temu, więc nie było technologii produkcji metalu, które nie były jeszcze dostępne na Ziemi. A więc jakim cudem aluminiowy przedmiot znalazł się na Ziemi setki tysięcy lat temu? Tajemniczy aluminiowy przedmiot miał 8 cali długości, 5 cali szerokości i 3 cale grubości, a jakby tego było mało, metal ma kilka wklęsłości. Prawdopodobnie stworzony przez bardziej zaawansowany mechanizm, niedostępny jeszcze dla ludzkości. Nieznany metalowy przedmiot jest obecnie wystawiony w Narodowym Muzeum Historii Transylwanii w rumuńskim mieście Kluż-Napoka. Plakat towarzyszący tajemniczemu dziełu głosi: jego pochodzenie wciąż nie jest znane. Jeden z badaczy UFO, Nigel Watson, powiedział o przedmiocie: ludzie rzadko znajdują kawałki metalu z rozbitych UFO. Słynny wypadek z latającym spodkiem w Roswell w 1947 roku dowiódł, że wraku nie da się przeciąć ani spalić, a po spróbowaniu wróci do swojego pierwotnego kształtu. Niestety siły powietrzne Stanów Zjednoczonych zabrały wszystkie szczątki. Poza tym tego typu odkrycia będą ukrywane lub będzie próbowało się je ośmieszać, więc nasza nauka się nimi nigdy nie zajmie. Biorąc pod uwagę lata przedmiotu, zaproponowano nawet teorię, że pochodzi on od jakiegoś podróżnika w czasie lub jest częścią maszyny czasu. To wyjaśnia wiek przedmiotu. Skąd wzięło się to aluminium w tamtym czasie na Ziemi, nie wiadomo. Mumia kosmity odnaleziona w piramidzie. Link do nagrania na ten temat w opisie.